Ale jak zawsze nie ma. To tutaj. Te. <gasps> Jocie! Wy to widzieliście? To ktoś tu idzie? Czy ktoś tu idzie? Każdy w ty... Jacie! Green, idź ode mnie. Okej, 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 okej. Jacie, jaki fart.
Tam jest Green. Lock. Big Kitty. Nie, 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 nie. A! To widzicie? Ja chyba wolę wrócić, albo nie wiem. Jeszcze, że nie. Nie no. Okej.
Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Rainbow Friends, czyli że Roblox. Dołączam na Blue pierwsze, bo ja to z wami jeszcze nie grałem. Ale zagramy sobie w pierwszą część, tutaj dużo osób gra, już widzę. Karton jak zawsze, TikTok. Ja już dawno w to nie grałem. Obiecuję wam, że już dawno w to nie grałem, z jakiś rok już tam, nawet więcej, pół. Ale przejdźmy do odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcja. My idziemy na fabrykę Blue Rainbow Friends. Okej, no to będzie tyle osób. Pamiętam taniec kucany tam w tym autobusie był. Zawsze robiłem taki ten sklep. Czy na coś mnie stać? O, pudełko z greenem. A jak ja mam w ogóle pudełka, bo już zapomniałem? Moje ten. Takie coś. Okej, takie ten. <laughs> No to ja idę. No to jeżeli chcecie więcej Blue i Rainbow Friends. Ja tego nic nie słyszę, ale okej. Ja chyba wiem dlaczego. Nic nie słyszę. Wy pewnie to już głośniej słyszycie i na pewno mnie nie słyszycie. Może, możliwe. Jak widzieliście, to ja teraz podgłaśniam. Próbuję to podgłośnić jakoś, żebym ja też to słyszał. Tego Blue Rainbow Friends. Z Rainbow Friends Blue. Postaramy się słuchać z Rainbow Friends Blue. Ja cię, co ja się powtarzam. Nie wiem dlaczego się powtarzam, ale się powtarzam.
Rozbiliśmy się, ła, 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 ła. Nie wiem o co. O, już widzę tego Reda. Red, jak on był, pamiętam. Red, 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 reńboł friended. Red, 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 red. Ja nic nie słyszę u siebie. Mam nadzieję, że wy słyszycie, bo jak nie, no to tam dodam jakąś muzyczkę. Szukamy teraz klocki. O, już widzę klocek. Drugi klocek. Trzeci klocek. I idzie na miejsce. Kolejny. Na miejsce. Ja tutaj same klocki sam zbieram. Samodzielnie. Zbieram klocki barocki. Ja słyszę jakieś tam kojniki, że dostaję. Mam nadzieję, żeby więcej słyszycie, przyszycie. Idę z klockiem. Ja nie słyszę w ogóle go. Bo nie, ja nie słyszę blue. Jak pewnie słyszycie, bo ja nie słyszę. Ale okej, o nie! Ugrzązłem w pułapce. Idziemy dalej. Okej, tu został... Co tu? Idą, bo ktoś tam był? Czy coś? Ja nie wiem. Tutaj są jakieś klocki. Chyba zebrano. Tak, chyba zebrano właśnie szasz. Idziemy do góry. Ja myślałam, że ktoś to jest, ale jak zawsze nie ma. To tutaj. Te... <gasps> Jocie! Wy to widzieliście? Adam, spokojnie, Blue. Spokojnie. Tutaj nikogo nie było. Nikogo nie widziałeś. Ja widzę dwa klocki, a ty sobie stąd idź. Idziemy dalej. Czy ktoś? Blue. Pa. Idziemy. Czy tam jest Blue? Nie ma. Szybko, biegnijmy, bo zaraz tam będzie. Ile osób już? W ogóle chyba żadna osoba jeszcze u nas nie zginęła. Stał dwa klocki. Są na pewno... Co tu są za boi pięty jakieś?
A potem to długo tam zajmuje. I oni się dziwią, bo są boi pięty. Ojej, ja takie boi pięty to nie wiem, co to jest. Będę sam wszystko robił. Swoimi rękoma. Oczywiście. O, no i jednak nie swoimi tylko. <laughs> Jednak nie tylko swoimi. I też ktoś mi pomaga. Pewnie też ktoś... No i Green, no siema. Siemka. Green. Czok. Green czok. <laughs> Green czok jakiś. Kasa. Malagada. O nie, jedna osoba zginęła. Weter. Ja byłem jakimś weterem. No każdy w tych kartonach siedzi. No co to ma być? Jak każdy w tych kartonach siedzi, to nawet nie jest zabawa. Żadna to nie zabawa, jak każdy w kartonach siedzi, to co to jest? Kiedyś ja też tak robiłem, no bo się zbyt bałem tej gry. Ale ja wtedy byłem mały, no. Nie no, bałem się i też tak kiedyś robiłem akurat. Ale mam nadzieję, że no mi się teraz nie będzie to bało. Albo też i aż, ażaisz, nie wiem. Czy mnie słychać, czy mnie słychać. Doprowadzę do krychać. Ja nie wiem. O nie. Ja pamiętam to. Tą misję. Idziemy teraz tam. Bo tam się pewnie zaraz pojawi Green. Blue, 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 blue. Zbieramy dalej te woreczki, woreczki, czy woleczki. Nie, ja cię, co ja gadam. Woleczki. Jo, ej! Kto ginie? Jak zawsze ja pierwszy przynoszę te pokarmy dla psów. Już pewnie wiem, wiecie chyba pewnie już dla kogo, ja też. Się domyślam. Słyszę Green! Słyszeliście pewnie też taki ti. Tak, i też wpadajcie na filmik od Wojplu. Tam on też nagrał, ale piosenkę z Rainbow Friendsów. Tam, gdzie byliśmy takim gostkiem, ale bip, bob, bab, bub, bub. Ja ci co ja robię? Ej, zaczyna chyba też być moim piętą. To ktoś tu idzie? Czy ktoś tu idzie? Każdy w tych... Ja cię!
Green, idź ode mnie. Okej, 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 okej. Joci, jaki fart. I mogę iść. Szybko. Mam już dwie paczki. Tam już też będzie trzecia paczka. Nie ma trzeciej paczki. Idziemy do góry teraz. Czy tutaj będzie paczka jakaś? Idziemy do teatru. Szybciej, szybciej! Mam nadzieję, że nam się to tutaj teraz uda. Mamy paczuszki. O, Green tam jest. Boi sławy. Jeden się tutaj nie boi. Gdzie, czy tam nie boi. Dobrze mówię. Okej, no to dwie paczuszki. Co oni tak idą? To są boi pięty jakieś. Chyba też. Ja cię! Ten blue to jest największe chyba zagrożenie tutaj. Czy coś tutaj jeszcze jest? Musimy coś. Jest! Udało się! Udało się! Happy birthday, blue! Do you have a blue? Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Happy birthday, blue. Do you have a blue? Happy birthday, blue. Happy birthday, blue. Blue, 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 blue. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Wiem. Wiecie co? Ja nie wiem. Nie wiem nic. Czy to będzie tak, czy to będzie tak. Skończyłem w tym jak boi pięta. Boi piętem byłem, boi piętą przez chwilę byłem, ale to było trzeba nawet, <laughs> tak. Na pewno, tak było trzeba. Oczywiście, że było trzeba. A cóż by inaczej, widzowie, no. Już mam nadzieję, że nam się uda ten Blue Rainbow Friends. Trochę letko mi pewnie słyszeliście, albo nawet teraz. Nie, już to widzę. I tutaj mogę zginąć. Możecie już, nie wiem. Możecie coś już robić, ale nie wiem co. Głosić, że ja Miller. Green, Green, zostaw, zostaw, zostaw! Ja się boję. Ja chyba będę zaraz boi piętą.
Okej, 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 okej. O nie. Bolec. Jakiś bolec został złapany. Ja jeszcze żyję jakimś cudem oczywiście. Okej, mogę już iść. Mam 4. Myślę, że zostanie 10. Pewnie poszedł tam na górę Blue. Teraz to ja nie wiem. Tutaj to bierzemy. Mam nadzieję, że tutaj nie pójdzie tymi wentami. Okej, bierzemy drugą latarenkę. Idziemy. Już mamy tyle. Połowa już. Na pewno połowa. Tutaj się boję iść, bo tutaj najczęściej chyba jest blue. Albo już idzie, no bo oni tak idą, albo to są ci boje pięty. Boj pięci. Chodź. Tam jest blue? Nie. Tam jest green! Block. Big Kitty. Nie, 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 nie! To widzicie? Wiedziałem, że yellow, ale że jeszcze blue. Blue, yellow and red. Zaraz będzie jeszcze red, nie. A biegnij. Ja chcę... Ja cię... Się tak przestraszyłem, że tu tak idzie. Biegnij. Jeja. Ja sobie tam pójdę. O, o, idzie. Biegnie. Biegnie. Biegnie jak szalony. Czekaj, co zrobię? A, tutaj nic nie ma. Jestem w pułapce. I am there pułapka. Okej, możemy iść w drugą stronę. Mam nadzieję, że nie będzie greena, bo ja za bardzo nic nie słyszę. Ani tam kogoś, kto by mnie przestraszył. Oczywiście. Ja cię, co oni robią? Oni nic nie robią. Oczywiście. Wszystko ja. Jakieś osoby, które się ruszają. Tak i tak. Okej, idę. Wolę wyjść z kartonem. Okej, biegniemy. Okej, mam jedną... Cóż, widziałem cię, ty mały.
Się... Ktoś tam tupie. Nie wiem kto, ale ktoś tam tupie. No szybciej. Stało 4. A green, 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 green goni mnie. Śpiewając tę piosenkę. Green goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Wolę tutaj iść z kartonem, a nie bez kartonu. Nie dawać blue jedzenia. Okej. A my jesteśmy tym jedzeniem. Okej. Już rozumiem. Szybko biegniemy, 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 biegniemy. I teraz tutaj pewnie coś będzie. A co ty tu? A co ty tu? Ja wrez. Yes! Yes, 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 yes. Skibidi bidi dob dob dob. Idziemy. Okej. Ktoś tutaj jest. Już widzę kto. Nie ktoś, tylko coś. Tu idzie. Tolel. To. O ja! Na pewno, jeszcze ten. Jeszcze tego brakowało. Tak, jeszcze go brakowało. No. Co ja mam teraz zrobić? Jest bieg. Bieg. Tak, biegnie. Ja się chyba wolę wrócić, albo nie wiem. Jeszcze, że... Nie. Nie no. Okej. Możemy iść. Green nadchodzi, to więc uciekajcie, przyjaciele. Przyjaciele, uciekajcie! Albo zginęli już. Nie wiem. Nie! No to nie, no to nie. To jest jakiś żart. Ja nic nie słyszałem i dlatego, no okej, no to to by było tyle z tego odcinka. Może następnym razem nam się uda. No to pa pa!